Piotr Ziarnik. Jestem przewodniczącym Rady Rodziców przy Szkole Podstawowej w Gorenicach. Czym dla mnie jest Olkusz? Olkusz to także moja wieś, moje miasto, to nasza gmina, to miejsce, które mogę nazwać domem.
Stanisław Chmist. Od ponad 20 lat działam na rzecz rozwoju obszarów wiejskich gminy Olkusz.
Dorota Mosurek. Reprezentuję stowarzyszenia dobroczynne i działam na rzecz potrzebujących.
Mariusz Gaszczyk, sołtys sołectwa Sieniczno.
Małgorzata Pasek, przedsiębiorca z Osieka.
Łukasz Osłuch, jestem sołtysem w Bogucinie Małym, obszar wiejski w gminie Olkusz.
Gmina Olkusz to także Zederman i Osiek.
Sieniczno, Olewin, Wiśliczka.
Bogucin Mały, Rabsztyn, Pazurek, Czarny Las.
Gmina Olkusz to także Zimnodół, Zawada i Kosmolów.
Gmina Olkusz to także Gorenice, Witeradów, Niesłowice i inne sołectwa.
Startuję z obszarów wiejskich. Gmina Olkusz to dla mnie miejsce, w którym spełniają się marzenia.
To dla mnie miejsce, gdzie ludzie chcą spokojnie mieszkać, pracować i z pasją realizować swoje zainteresowania.
Olkusz to nie jest tylko punkt na mapie.
Olkusz to wy. Kandydujemy dla Was. 7 kwietnia wybierzcie pewną przyszłość.